Po odcinku z Kasią Zillman wciąż zostajemy na wodzie, tylko wiosła zamieniamy na kajaki. Dzisiaj za linią mety Justyna Iskrzycka.
To zaczynamy!
Jest takie powiedzenie, że ostatni będą pierwszymi. Ty jako ostatnia załapałaś się do tej czwórki kajakarskiej, a można powiedzieć, no jesteś też pierwszą, no bo pierwszy medal w kajakarskiej czwórce stał się faktem.
No coś w tym jest, chociaż w czwórce ostatnia, tak, jak najbardziej, ale <laughs> bywały, są, jest jeszcze osoba, która na pewno później jeszcze doszła do składu olimpijskiego niż ja, bo akurat kolarka jedna właśnie też na dzień przed w sumie naszym ślubowaniem się dowiedziała, że jednak się udało jej dostać, zakwalifikować, więc też właśnie rozmawiałam z nią na ślubowaniu, więc nie tylko ja miałam taką miłą niespodziankę i innym się to też udało w ostatnim momencie, ale tak, gdzieś tam udało mi się w ostatnim momencie, chociaż gdzieś tam, no tak jak gdzieś tam wcześniej mówiłam, że nie traciłam tej nadziei cały czas i gdzieś tam czułam, że jednak wszystko jakoś się ułoży.
Ale to, że ten pierwszy medal w czwórce w historii udało się zdobyć, no smakuje chyba wyjątkowo.
Na pewno, bo generalnie no, czwórka jest bardzo trudną osadą. No, cztery osoby, które tak naprawdę muszą stać się jednym i współgrać ze sobą, no, stworzyć jakby jeden organizm, wyczuć się i to w tak krótkim czasie, gdy tak naprawdę ja z Karoliną na przykład to nigdy w kajaku nie siedziałam nawet. I no, było gdzieś tam mało czasu, żeby gdzieś tam wyczuć siebie i poznać siebie, potrafić gdzieś tam sobie zaufać i no to nie było trudne, <laughs> było trudne zadanie, ale no myślę, że po prostu ze wszystkich stron gdzieś tam były te chęci i wspólne marzenie i to dało efekt.
Ty powiedziałaś po tym starcie, że ten medal został zbudowany na zaufaniu, że dzięki zaufaniu udało się zdobyć ten medal. Właśnie, co jest najtrudniejszego, żeby tę czwórkę kajakową zgrać, żeby zaufać osobie, z którą nigdy się nie pływało, tak jak powiedziałaś, że ty z Karoliną nigdy nawet w kajaku nie siedziałaś.
No gdzieś tam, tak jak teraz powiedziałam, to jest to wspólne marzenie, wspólny cel. Gramy do jednej bramki, tak, i no mamy też przeświadczenie, że każda z nas chce jak najlepiej, tak, i jesteśmy jedną drużyną i gdzieś tam musimy sobie ufać, tak, bo na tym to polega to całe nasze społeczeństwo, tak, gdzieś tam Jakoś starać się łączyć w całość i umieć na sobie polegać. I właśnie to jest bardzo ważne w czwórce, zwłaszcza żeby no po prostu ta osada miała tą duszę taką wspólną.
Czyli czwórka to jest taka kwintesencja życia, że trzeba umieć współpracować z innymi.
Zdecydowanie tak, no bo generalnie no, każda z osób siedząca w kajaku oddziałuje na każdą inną osobę i na kajak, tak, więc jeżeli no, te działania, nasze ruchy nie są wspólne, no to jedna drugą gdzieś tam wybija, więc no to nie jest łatwa konkurencja.
A dużo tych rozmów po tej decyzji, kiedy wiadomo było, że ty popłyniesz w tej czwórce, dużo tych rozmów z Karoliną Nają było, bo Karolina o nich wspominała, że dużo żeście rozmawiały, żeby się poznać. I to były bardziej takie rozmowy
Tak, naprawdę w sumie taka, miałyśmy parę takich wspólnych rozmów, a tak z Karoliną gdzieś tam stricte, no to taką miałyśmy jedną rozmowę, żeby się tak faktycznie przegadać. No później gdzieś tam po prostu naturalnie na bieżąco wszystko sobie wyjaśniałyśmy w razie, gdy wystąpiła taka konieczność, tak?
i to było tak, że było, ej młoda, co lubisz na śniadanie jeść, twój ulubiony kolor, albo jakiej muzyki słuchasz przed startem, co by nam nie przeszkadzała, czy to bardziej było, słuchaj, jedziesz na igrzyska, jaki masz cel, jakie plany? Bardziej taka kumpelska rozmowa, czy no, doświadczone jednak zawodniczki z taką młodą, która dopiero tę przygodę z igrzyskami zaczyna?
Nie, myślę, że takie nie, może jakąś gdzieś tam tą wizję właśnie tej czwórki i tego, że właśnie no, że to, co dla nas jest ważne w budowaniu takiej osady, tak, bo i Karolina gdzieś tam jest tą szlakową i ja do tej pory także szlakowałam osady, więc gdzieś tam obie budowałyśmy te osady i dlatego tak po prostu przegadać i wiadomo, no jest to dużo bardziej doświadczona zawodniczka i no zawsze też warto posłuchać takich rad.
Dużo było tych rad?
No na pewno, no gdzieś tam myślę, że każda od każdej czegoś się uczy i każda miała swoją rolę w tej czwórce i to tak cegiełka do cegiełki się zbiera.
I powstał z tego medal.
Tak jest.
A już tak kończąc powoli ten wątek wyjazdu na igrzyska i samych igrzysk, długo trawiłyście w sobie, ty, ten fakt, że to nie Kasia, tylko ty popłyniesz?
Bo wiadomo, że radość jednych jest też dramatem innych.
No. Mhm. To prawda, chociaż ja generalnie zawsze mówię tak, że no, nic nie dzieje się bez przyczyny, tak? I generalnie no, ja gdzieś tam no, nie mogę sobie nic zarzucić, tak? No bo to nie ja spowodowałam, tak, że Kasia nie wsiadła w osadę, tak? Więc ja generalnie też gdzieś tam sobie nie mogłam nic zarzucać, tak? Więc no, liczyłam tylko na to, że no, na zrozumienie Kasi, tak, i tej całej sytuacji, że gdzieś tam no, nie będzie żadnych żalów, tak, no bo wiadomo, to no, ciężka sytuacja generalnie dla nas wszystkich, dla całej drużyny była, tak. No więc
I to było bardziej tak, że słuchaj, dasz radę. I ty z drugiej strony powiedziałaś, że no zrobisz wszystko, co w twojej mocy, żeby ten medal przywieźć.
no też, no to dokładnie, tak, no bo no, to jest gdzieś tam każdej marzenie każdego sportowca pojechać na igrzyska, pojechać, jeszcze zdobyć medal i mieć szansę w ogóle walczyć o te medale. I żadna z nas na pewno nie chciałaby się znaleźć w takiej sytuacji, mając świadomość tego, że no, nie jest do końca sprawna i mieć na sobie tą odpowiedzialność w tym momencie za wynik całej osady, tak.
Wiesz, że tak się rodzą też wielkie kariery, trochę czasami z przypadku. Tak w piłce nożnej w 2002 roku na Mistrzostwa Świata nie pojechał Santiago Canizares, któremu butelka wody kolońskiej spadła na stopę i odniósł kontuzję na tyle poważną, że nie mógł pojechać z Hiszpanią na Mistrzostwa Świata. Pojechał młody Iker Casillas, no a potem kim był dla Hiszpanii Casillas, to wszyscy, którzy choć trochę piłkę nożną znają, wiedzą. Także droga otwarta teraz.
No wiadomo, oczywiście, że tak, no. Co będzie dalej, no to tylko od nas zależy, tak, ale no generalnie Kasia też jest jeszcze młodą zawodniczką, tak, bo jest rok młodsza. W sumie tak naprawdę cała nasza drużyna gdzieś tam jest młodsza, najstarsza właśnie tam Karolina i no i jeszcze Marta tam też jest starsza. No to takie dwie najbardziej doświadczone zawodniczki, a poza tym no to gdzieś tam drużyna jest bardzo młoda, więc wciąż jeszcze bardzo perspektywiczna. No co nie mówię, że starsze zawodniczki gdzieś tam już odpadają, bo cały czas <laughs> do przodu prą.
Ale jak to ci mówi, taka mieszanka, tak? Że te starsze plus ta młodość, tak, młodość z charakterem, bo no ty jesteś ze Śląska, a Śląsk to się kojarzy z charakterem, z taką stanowczością.
Tak, tak. Mieszanka wybuchowa. <laughs> Tak jest, charakterne dziołchy.
Ile w tobie jest właśnie takiej śląskiej dziołchy?
No sporo, sporo, tak, no takie 90, no.
Tak procentowo. 90%.
Myślę, że tak, no.
Powiedzieliśmy trochę o tym, co ostatnio, ale o tym, co było wcześniej. Kajaki to było zamierzone, zaplanowane, czy tak jak wiele osób mówi, przypadek?
Chyba to nie był przypadek, bo ja za dzieciaka próbowałam różnych sportów, bo ja gdzieś już tam w przedszkolu zaczynałam pływać na basenie, po drodze jakieś karate, judo, trochę gdzieś tam siatkówki w gimnazjum i tak dalej. No więc różnych sportów próbowałam po drodze. No a akurat no, gdzieś tam przy kajakach się jednak zatrzymałam na dłużej.
Bo woda, bo co przeważyło?
Aż do teraz. Wtedy chyba jeszcze sama nie wiedziałam co, po prostu tak, po prostu tak, a teraz już chyba wiem, że to właśnie no, ten żywioł wody i to, że na zewnątrz właśnie ten sport, bo też lubię przebywać na zewnątrz generalnie, więc właśnie ten kontakt z naturą, myślę, że chyba to gdzieś tam mnie przekonało.
Że taki niewdzięczny sport wybierasz
Ja robię to po prostu tylko dlatego, że chcę, no bo to nie jest żaden, nie, nikt mnie do tego nie zmusza, tak ja to po prostu lubię i robię to, co lubię. Jeżeli przestanę to lubić, no to czymś innym się zajmę, tak, a po prostu traktuję to jako swoje hobby i tyle.
i pracę.
Właśnie nie podchodzę do tego w kategorii pracy, bo
Ale mówią, że jak kochasz to, co robisz, to nigdy nie będziesz w pracy.
dlatego nie traktuję tego jako pracę, bo nie pracuję w takim razie.
No ale jednak kajaki to jest taki sport, gdzie mnóstwo czasu spędza się poza domem. Taki sport, który tak naprawdę w świadomości przeciętnego kibica istnieje na igrzyskach właśnie.
No tak, wszystko się zgadza. No, taki sport.
To nie lepiej było zostać przy tej siatkówce?
Czy lepiej? Chyba najwidoczniej to nie moja bajka, no. Jednak moja bajka jest przy kajaku z wiosłem, więc chyba to jednak była właściwa ścieżka, skoro skończyło się <laughs> takim wynikiem, więc chyba to jednak była moja bajka. Chyba jednak dobrze wybrałam.
Co poza kajakami pozwala ci wyrwać się z tego takiego reżimu treningowo-startowego, co ci pozwala, kiedy jest trudniejszy moment, zebrać w sobie siły, żeby mieć siłę jeszcze pływać,
Generalnie gdzieś tam właśnie kontakt z naturą i no, lubię tak sobie w góry wyjechać, jeżeli czas mi na to pozwala i gdzieś tam możliwości, bo akurat w sezonie no to ciężko z tym bywa. Tak, ale generalnie tak powiedzmy w takiej rutynie treningowej gdzieś tam właśnie takiej trochę jogi, gdzieś tam to mnie też zawsze wycisza i daje taki spokój wewnętrzny. No, więc lubię słuchać muzyki i zwłaszcza w samochodzie <laughs> jadąc to generalnie też.
no wtedy na pewno jeszcze śpiewać.
Tak, tak, tak.
To takie top 3 utworów, których słuchasz w samochodzie, no i pewnie też śpiewasz.
Ja generalnie różnej muzyki słucham. Moją chyba taką ulubioną piosenką to One Republic, Let's Hurt Tonight. Drugie to w ogóle <laughs> całkiem przeciwstawny biegun. Nie wiem, czy tu mogę bez cenzury.
<laughs> Może wypikamy najwyżej.
<laughs> Sobota jebać miłość. <laughs> Tak.
I trzy.
I trzecią taką piosenką, którą lubię, Stumbling In. Trzy przeciwstawne klimaty, ale generalnie różnej muzyki lubię słuchać i gdzieś tam, więc ze wszystkich gatunków i lubię bardzo też polską muzykę, więc zazwyczaj jak śpiewam, to raczej polskie.
A która z tych piosenek jest zapętlona przed startem i najczęściej ją katujesz?
Żadna z nich. Żadna z nich przed startem.
Bo czytałem artykuły po waszym medalu i tam bardzo często pojawiał się utwór Mam tę moc.
<laughs> Też na temat. A też się zdarzało, tak, tak, tak. Ale przed startem to często słucham Final Countdown Europe.
Europe.
Tak, taki klasyk, tak.
Szanujemy, szanujemy bardzo.
Tak, to taka przedstartowa pioseneczka.
Wspomnieliśmy już Śląsk i to, że 90% ciebie to śląska dziołcha.
Właśnie tak.
Jakby to dobrze zapytać, żeby to dobrze wybrzmiało. Czy ty czujesz się taką lokalną patriotką, taką ślązaczką z krwi i kości, która gdzieś jak wraca potem to kluski śląskie, modro kapusta,
Zdecydowanie tak, tak, tak. O tak, ojej, uwielbiam, uwielbiam. <laughs> Ja kluski wszelkiego rodzaju kocham. Właśnie od kopytek, leniwe, pierogi, po prostu kocham wszystkie.
<laughs> po makaron pewnie.
<laughs> No, makaron w tym wszystkim najmniej generalnie, ale właśnie wszystkiego rodzaju kopytka leniwe, to właśnie zawsze jak tylko do domu jadę, to moja mama zawsze też <laughs> pierogi lepi, o moje ulubione pierogi ruskie, więc generalnie uwielbiam, tak, tak, tak.
I to jest takie miejsce, do którego właśnie w tych takich momentach, o których nawet wspominaliśmy, że jest trudniej albo chcesz się zresetować, to wracasz tam?
Zdecydowanie tak, tak. Tak, generalnie tak, w moim domu rodzinnym to no zawsze się czuję najlepiej i nawet jak gdzieś tam w środku sezonu taki wypad na parę dni i ten moment, kiedy mogę sobie usiąść w altance czy na hamaku, po prostu na chwilę odpocząć się, zatrzymać, to zawsze wiele dla mnie znaczy, tym bardziej, że zawsze gdzieś tam najbliższe grono rodzinne też zawsze wspierają, są ze mną, więc to też bardzo ważne, takie chwile wytchnienia.
To z igrzysk wracałaś na Śląsk jako bohaterka?
<laughs> <laughs> Zdecydowanie tak.
Jak wyglądał ten powrót do polskiej rzeczywistości po igrzyskach?
Generalnie do polskiej rzeczywistości,
Bo ty jechałaś no, z jakimiś celami, ale no, ten medal trochę nawet dla samej ciebie był zaskoczeniem.
znaczy gdzieś tam ja zawsze wierzę w siebie i w swoje możliwości. Oczywiście nie nakładałam żadnej tam presji, ale gdzieś tam, no wiadomo, no, jak każdy sportowiec na starcie, wszyscy jesteśmy równi i wszyscy walczą o to najwyższe trofea, tak?
Mhm.
Więc też no, wierzyłam w to, że jesteśmy w stanie wiele osiągnąć. A no, na sam przyjazd, no to do Warszawy już na lotnisko, no to już <laughs> cała ekipa przyjechała, bo chyba ze 30 osób przyjechało mnie przywitać już na samym lotnisku, bo tam i rodzina, gdzieś tam przyjaciele, znajomi, no po prostu chwile chyba, których no, do końca życia nie zapomnę, bo ja oczywiście to ryczałam jak bóbr. <laughs> No, od wyjścia, ale to ja wiedziałam, że to się tak skończy, jak tylko zobaczę moich bliskich, że gdzieś tam te emocje wszystkie puszczą.
Operator mówi, że lecimy z tym zakończeniem. No to czas kończyć ten odcinek, bo chmura z deszczem nadciąga, a Justyna nie lubi zimna. Także Justyna, bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas i cieszę się, że udało się zdążyć przed deszczem.
Mnie również było bardzo miło, dziękuję za rozmowę i Wam również dziękuję, że byliście, oglądaliście i mam nadzieję, że kolejne odcinki dalej będziecie oglądać.
A poza tym, że będziecie oglądać, zostawiajcie lajki, subskrybujcie, wciskajcie dzwoneczki, żeby wiedzieć, kiedy pojawia się nowy odcinek. Tak to się robi na YouTubie, więc do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa!